Aleksander Fredro, Paweł i Gaweł. Czyta Marta Conway. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł: wolnoć Tomku w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk. Zamknięto. Spogląda przez dziurę. I widzi? Cóż tam? Cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mos panie, mnie kapie po głowie. A Paweł na to: wolnoć Tomku w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Jest to bajka, która odbiła się na mnie w dzieciństwie. Zapamiętałam taką chwilę, kiedy babcia czytała mi Zmiłuj się, wać pan! A ja się śmiałam w głos i babcia powtarzała wiele razy to. Także jest to szczególna bajeczka i proszę też o to, żeby udostępniać ją dzieciom. Powodzenia, życzę miłego dnia.